Stało, że jednak Iluzjon będzie należał do Filmoteki Narodowej od dziś?
Pierwsze rozmowy w lutym były nieszczęśliwe, dlatego że z jednej strony nie było możliwości prawnych, nie było pieniędzy, nie było instytucji, która byłaby zainteresowana kontynuowaniem prowadzenia tego dużego, kultowego przedsięwzięcia.
Bez zgody kontrahenta nie. Natomiast tak jak zaznaczyłem i zaznaczył marszałek, jest to cena wyraźnie niższa od tej, jakiej oczekiwali na komercyjnej.
Dla mnie bardzo istotne i bardzo ważne jest też, aby przejmując tego typu obiekt, zbudować mu od razu perspektywę, aby były środki na remont, aby to nie było tak, że zmieni się tylko właściciel, natomiast losy obiektu będą nie najciekawsze.
No, zdecydowanie uwzględniająca charakter działalności
No i w ciągu sześciu miesięcy, bo właściwie we wrześniu było wszystko prawie przesądzone, udało się doprowadzić do sytuacji takiej.
Tak jest. Dniem dzisiejszym podpisaliśmy uroczyście, znaczy przekazaliśmy uroczyście podpisany nieco wcześniej akt notarialny i od dzisiaj Filmoteka jest już właścicielem tego budynku.
Po pierwsze, rozwiązać wszystkie problemy formalno-prawne. Po drugie, wskazać wyraźnie instytucję, która jest zainteresowana i która będzie w stanie zbudować program dla Iluzjonu. Myślę o Filmotece, Filmotece Narodowej. Po trzecie, przekonać Ministerstwo Finansów do przekazania nam środków finansowych w tym roku i na przyszły rok.
Tak jest. Od jedenastego grudnia Filmoteka Narodowa jest właścicielem.
Oczywiście część musiało wygospodarować ministerstwo. I w momencie, kiedy byłem już przekonany do tego, że damy radę także w tej perspektywie roku dwa tysiące dziewiątym dwa tysiące dziesiątym, mogłem udzielić zgody na podpisanie aktu notarialnego.
No, oprócz Luni, oprócz Iluzjonu jeszcze mamy dwie inwestycje w terenie. Będziemy na dniach dokładnie otwierać kino w Płocku, które ma być też taką placówką nie
A dlaczego to jest taki sukces dla warszawskiej kultury, że Iluzjon jednak będzie działał?
Nie ulega wątpliwości, że ministerstwo nie jest zainteresowane posiadaniem sieci kin, bo nie takie jest nasze zadanie.
tylko kinową, ale również kulturalną na Mazowszu. W okolicach marca Gdyni, Siedlcach.
Ale jesteśmy zainteresowani, aby w Polsce było kilka miejsc, w których odpowiedzialność ministra za pomyślność polskich prezentacji filmowych, także studialnych, będzie wysoka i będzie możliwa do zrealizowania.
Dzieje się dużo, czasami to jest za dużo, w sumie nie można zdążyć. Myślę, że na miejscach stałych, bo to jest wydarzenie raczej o charakterze lokalnym, a nie o charakterze ogólnopolskim i nie jest też takim charakterze Iluzjon, jak widać, bezpośrednio zainteresowanymi osobami był spotkanie.
Nie ulega wątpliwości, że takich miejsc w Polsce jest zaledwie kilka. Jest to Łódź, jest to Warszawa, jest to Kraków, jest to Gdańsk. Niektóre miejsca posiadają już gwarancję na to, aby dokonywać takiej prezentacji. W Warszawie stało się nieszczęście i w zeszłym roku wszystkie najbardziej atrakcyjne obiekty zostały, krótko mówiąc, zagrożone. Trzeba było podjąć zadania ratunkowe.
Oczywiście. Bardzo dziękuję.
Iluzjon się fantastycznie do tego nadawał.